Często jest tak, że Rockstar Games zatrudnia znane osoby do pracy nad ich produkcją i w tym wypadku jest tak z T-Painem, czyli amerykańskim raperem, który rzekomo ma pojawić się w produkcji Grand Theft Auto sześć. Dzisiaj w materiale pogadamy sobie także o aktorce, która wcieli się w postać Diny w serialu The Last of Us. Dodatkowo kolejny weteran C D Projekt Red dołącza do Rebel Wolves, tym razem w roli reżysera kreatywnego, a jakby The Last of Us było wam mało, to powiemy sobie także o filmie dokumentalnym, który powstaje na temat drugiej produkcji. No i pod sam koniec wspomnę również o Indiana Jonesie, który ma być wielkim projektem. Subskrybujcie kanał, a my zaczynamy. Fahid Nasham Rajam to amerykański raper, a także autor tekstów kryjący się pod pseudonimem T-Pain. Możecie kojarzyć go chociażby z piosenki Buy You a Drunk albo Bartender, a na Spotify'u zebrał chociażby w tym miesiącu trzynaście milionów słuchaczy. Jest on znany ze swojego niezwykle kreatywnego wykorzystania autotuna. Też warto wspomnieć, że był on jedną z postaci, która jakby zapoczątkowała cały trend na autotuna i wykorzystywanie go w swoich utworach. A jak sytuacja z tą wtyczką wygląda na dziś dzień? No zapewne sami dobrze słyszycie w różnych piosenkach, jakie właśnie słuchacie, czy to na Spotify'u, czy na to na YouTubie, czy Tidalu. A także co najważniejsze, za sprawą jego ostatniej transmisji na żywo dowiedzieliśmy się, że będzie brał on udział w Grand Theft Auto sześć. Oczywiście w tworzeniu Grand Theft Auto sześć. Co ciekawe, nie będzie to pierwsza styczność tej postaci z produkcjami od Gwiazd Rocka, ponieważ jak sam mówi, grał on na serwerze roleplay, który nazywa się NoPixel, czyli no w sumie jakby nie patrzeć, jest to najpopularniejszy serwer chyba ogólnie na całym świecie, ze względu na rozwiązania, a także mechaniki, które wprowadzają co każdą nową edycję. Też warto wspomnieć, że gra na nim bardzo dużo znanych postaci, jak chociażby X Q C, czy nawet niedawno dołączyli na niego Paris Platynov,
Am I a joke to you?
Uh, Okay, so I, I, uh, I have to go, yeah?
You know, I have a, I have a great day today.
A gdzie ty jedziesz? Where you going?
So get the fuck out of my fucking car.
To the dogs! Dobra, pierdol się, już pytam cię o podwózkę, spierdolisz, kurwa.
Get the fuck, get the fuck, get the fuck out of my.
What the?
Mergani, bądź ogólnie wielu innych Polaków. Na swoich transmisjach na żywo grał także często w Grand Theft Auto Online, tylko że ze względu na fakt, iż G T A sześć no powstaje i jakby on przy tym pracuje, niestety został zmuszony, że po prostu no musiał zaprzestać swoich działań. Kiedyś byłem w NoPixel, potem zacząłem pracować nad G T A sześć i powiedzieli mi, że nie mogę już grać. Było to sprzeczne z, no mieli całą tą przemowę. Co by było, gdyby ktoś wziął twój album i nagrał go ponownie, a więcej ludzi by tego słuchało? A ja na to, okej, w pewnym sensie to rozumiem, ale dobrze się bawiłem, w porządku. Co prawda w obecnym momencie nie znamy konkretnej roli, jaką T-Pain będzie pełnił w Grand Theft Auto sześć, lecz zakładam, że powstanie specjalne radio, gdzie będą puszczane niektóre jego utwory, bądź może nawet wcielić się w jakąś postać, która będzie odgrywała tam bardzo dużą rolę. Co prawda nic dziwnego, że twórcy chcieli, aby przestał grać w G T A R P, ponieważ jeszcze na tamten moment nie kupili five M-a i były to okres w sumie niejakiego takiego zgrzytu między właśnie five M a gwiazdami rocka. Drugi sezon serialowej adaptacji The Last of Us zbliża się do nas wielkimi krokami, a co za tym idzie, twórcy co jakiś czas udostępniają informacje na temat nowych aktorów, którzy pojawią się w serialu. Niedawno mówiłem wam o aktorce, która pojawi się w roli Abby, a mowa oczywiście o Kaitlyn Dever, która będzie pełnić bardzo dużą rolę właśnie w tym wydarzeniu, ponieważ jakby nie patrzeć, jest to najbardziej kontrowersyjna postać wśród całego uniwersum. Tym razem jednak Naughty Dog, a także H B O postanowili udostępnić kolejną aktorkę, która wcieli się w postać, no jak już wcześniej powiedziałem, Diny. Dokładnie mówiąc, chodzi o Isabelę Merced, czyli amerykańską aktorkę, a także piosenkarkę, którą w sumie mogliśmy zobaczyć w filmie Transformers Ostatni Rycerz, a także w tym roku ma pojawić się film Madame Web, gdzie wcieli się ona w Anię Corazon, która otrzyma miano Spider-Girl.
Craig Mazin, a także Neil Druckmann postanowili wypowiedzieć się na jej temat w następujący sposób. Dina jest ciepła, mądra, dzika, zabawna, sprawiedliwa, niebezpieczna i uwielbia się ją od pierwszej chwili. Możesz szukać bez końca aktorki, która bez większego trudu odda te wszystkie cechy, albo od razu zatrudnić Izabelę Merced. Nie moglibyśmy być bardziej dumni z tego, że dołączyła do naszej rodziny. Szczerze mówiąc, cały czas liczyłem na to, że w postać Diny wcieli się Cassina Caradona, która użyczała twarzy Dinie w grze The Last of Us Part dwa. Tego typu rzeczy są rzadko kiedy wykorzystywane, aczkolwiek liczyłem na to, że się pojawi ze względu na fakt, jak ekscytująco podchodziła do rozgrywki, kiedy na przykład streamowała czy tam nagrywała na YouTube'a właśnie swój gameplay z drugiej odsłony produkcji. Aczkolwiek nie ma co w sumie narzekać, Izabela jest też dobrą aktorką i mam nadzieję, że pokaże się bardzo dobrze w tej roli. Co jakiś czas wspominamy wam w materiałach o studiu Rebel Wolves, które zostało stworzone przez Konrada Tomaszkiewicza i składa się z weteranów studia C D Projekt Red. Jak możemy przeczytać w internecie, do zespołu dołączył w sumie no, kolejny weteran, tak samo i główny projektant zadań w Wiedźminie trzy, czyli Mateusz Tomaszkiewicz. Obejmie on stanowisko reżysera kreatywnego w pracy nad ich debiutanckim projektem. Co ciekawe, sama przygoda Tomaszkiewicza, oczywiście nie szefa, tylko Mateusza, ponieważ no to chyba jest zbieżność nazwisk albo to rodzina, w sumie no nie wiem. Aczkolwiek sama przygoda Tomaszkiewicza z grami wygląda dosyć ciekawie, ponieważ opuścił on C D Projekt Red już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i co ciekawe, nie trafił on od razu do Rebel Wolves, tylko przez kolejne dwa lata pracował on nad M M O dla Riot Games. Gaming Trend postanowiło zacytować jego słowa, pisząc: Przez wszystkie lata pracy nad grami to przygody oparte na fabule pasjonowały mnie najbardziej. Nic nie przebija możliwości pełnego zanurzenia się w świecie i odkrywania nowych historii i światów. Mam wrażenie, że aktualnie jest dużo miejsca na gry R P G, a gracze są głodni fantastycznych historii. Dlatego jestem bardzo szczęśliwy, że mogę dołączyć do moich dawnych przyjaciół i poznać nowych ludzi w studiu Rebel Wolves w roli reżysera kreatywnego. Naszym celem jest dostarczenie gier R P G, w które sami chcielibyśmy zagrać. Jak możemy zauważyć, zatęsknił on chyba nad takimi polskimi R P G-ami i postanowił dołączyć do swoich byłych znajomych, aby ponownie tworzyć niesamowite projekty. No i chociaż o debiutanckim projekcie Rebel Wolves wiemy bardzo mało, to i tak dobrze jest usłyszeć, że polski deweloper będzie się brał za niego i dorzuci swoje pięć groszy. Skoro o The Last of Us wciąż wam mało, no to warto w tym miejscu jeszcze wspomnieć o tym, iż Naughty Dog zapowiedziało oficjalnie film dokumentalny, który przybliży graczom kulisy tworzenia The Last of Us Part dwa. Co ciekawe, zatytułowany jest on Grounded dwa. Co ciekawe, nie będzie trzeba wykupować żadnych subskrypcji ani nic tego typu, ponieważ materiał będzie dostępny za darmo w serwisie YouTube i w sumie będzie on dostępny już za niedługo, ponieważ po premierze The Last of Us Part dwa Remaster, która zaplanowana jest na dziewiętnastego stycznia. Otrzymaliśmy trailer na oficjalnym kanale Naughty Dog, gdzie możemy przyjrzeć się, jak właśnie produkcja była tworzona od deski do deski. Deweloperzy wspominają o różnych szczegółach, a także Troy Baker również postanowił co nieco powiedzieć na temat wcielania się w rolę Joela. Wiadomo, nie mogą oni zdradzić wszystkiego, no bo jest to oczywiście trailer, aczkolwiek wstępne słowa zostały tutaj powiedziane i wiadomo, czekają one na rozbudowanie przy oficjalnym materiale. Niestety, lecz konkretna data premiery, tak samo jak i długość filmu, nie jest nam znana, lecz jeśli będzie to dokument, no to zakładam, że będzie to trwało może z godzinę, może z półtorej godziny, ale będzie to takie fajne, soczyste mięso, które wydaje mi się, że aż miło będzie posłuchać. Poznamy tam spojrzenie deweloperów, posłuchamy o bardziej tych zabawnych bądź mniej zabawnych anegdotach, a także, co najważniejsze, poznamy masę smaczków i ciekawostek dla fanów serii. Aha, i co ważne, deweloperzy opowiedzą także, jak wyglądała produkcja od samego początku do końca, więc posłuchamy sobie o crunchu, obawach, jakie krążyły w studiu na temat fabuły, przeciekach do mediów, a także przedstawią oni swoją stronę o pracy w pandemii. Nie wiem jak wy, ale ja już się nie mogę doczekać i na pewno to obejrzę. A skoro ciągle jesteśmy jeszcze przy The Last of Us, no to tutaj warto powiedzieć na szybko, że jako iż twórcy opracowali sporo nowej zawartości do remastera, no to nie zamierzają oni zmuszać graczy do ponownego ukończenia przygody lub dogłębnego poznania wcześniej niedostępnego trybu. W zamian za to twórcy postanowili, że bezproblemowo będzie gracz mógł sobie przenieść trofeum z PlayStation cztery na PlayStation pięć, także jeśli macie platynę na czwórce, no to po włączeniu tytułu na piątce również ją otrzymacie. osiemnastego stycznia o godzinie dwudziestej pierwszej zero zero czasu polskiego rozpocznie się drugi w historii Xbox Developer Direct, podczas którego mamy zobaczyć pierwszy materiał z gry Indiana Jones, za którym stoi Machine Games. W trakcie wydarzenia Microsoftu nie tylko zobaczymy gameplay, lecz także poznamy w sumie oficjalny tytuł, a także potencjalną datę premiery. Podczas podcastu, który pojawił się na kanale Risk It for the Biscuit, zostało wspomniane, iż przy pracach nad nowym projektem autorów Wolfensteina pomagają liczne studia deweloperskie. Dokładnie mówiąc, wiele z tych, które mają powiązania z Xbox Game Studios. O jakie chodzi? Ano na przykład w zestawieniu mamy software, które zajmowało się Doomem. Jest też Tango Gameworks, które właśnie odpowiedzialne było za The Evil Within albo Hi-Fi Rush, a także three four three Industries odpowiedzialne za Halo Infinite. I szczerze mówiąc, nie jest to właśnie wada tego, że pomagają sobie nawzajem, tylko jest to zaleta, ponieważ fajnie zobaczyć jest, że studia, które są jakby podpięte pod Xbox Game Studios i tworzą coś taką ala małą rodzinkę, którzy nawzajem ciągną się nawzajem i przedstawiają sobie jakieś mechaniki, które można by było zastosować w ich tytułach. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie materiału, yo!